O, siemano. Trochę dawno mnie nie było. Witam was w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i dlaczego zrobiłem przerwę? Ponieważ przez tyle czasu, co robiłem filmy, nigdy sobie nie zdawałem sprawy, z jaki, jakie robię błędy, dlaczego ludzie aż tak bardzo nie chcą oglądać moich filmów. Szczególnie to było widać przez ostatnie pół roku, gdzie w zasadzie zaliczałem cały czas spadek. Może nie tylko to, że wrzucałem rzadziej filmy, ale też coraz gorszej jakości były, ponieważ je po prostu robiłem byle jak, na szybko. Sobie w końcu to uświadomiłem, że lepiej robić filmy, które są bardziej wartościowe, bardziej przygotowane niż wrzucanie często takich byle jakich filmów. Może niektórzy, niektórym się to podobało, ale szczerze ja byłem jakiś nie za bardzo zadowolony. Ostatni miesiąc pozwolił mi trochę przeanalizować te filmy, wyhaczyć te błędy, co robię. I mam nadzieję, że w tym roku będę mógł w końcu dobić tą magiczną liczbę tysiąca subskrypcji. Mam nadzieję, że filmy będą bardziej się wam podobały niż te, które wcześniej nagrywałem. Kwestia tego, kiedy będą filmy, to będzie zależne od tego, czy dany film będzie już moim zdaniem po prostu gotowy i że po prostu wie, moim zdaniem wielu osobom będzie się mógł spodobać. Więc następny film może być na przykład jutro, albo może być i za miesiąc. Ja też nie ukrywam, że nie chcę mega rzadko wrzucać te filmy, bo jednak jest spora grupa osób, która lubi oglądać je. Także robię teraz reaktywację YouTube'a. Jeśli się pojawią w jakimś najbliższym czasie filmy, to zapraszam na mojego Discorda. Tam zawsze wrzucam link i info, kiedy będzie film. Jeśli chodzi o Twitcha, mam też zamiar wrócić w niedalekiej przyszłości, też nagrywać tam jakieś filmy. Jeżeli chodzi o to, co możecie się spodziewać w filmach, na razie nie jestem pewien, co dokładnie chcę robić, ale wydaje mi się, że może trochę bardziej storytellingowo będę robił te filmy, ewentualnie bardziej w śmieszny sposób. Nie będzie to stricte memowo, tak jak kiedyś na samym początku robiłem, ale żeby trochę było może bardziej śmiesznie. To tyle chyba, co mam do przekazania. Jest piątek trzynastego wieczór, jak to będę wrzucał. Ale mam nadzieję, że w miarę spokojnie spędzicie resztę tego wieczoru. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Yo!